Siemanko. Budowa skończona. Udało nam się zrobić y, tą całą ścianę tutaj, która była tak krzywo w salonie. Ogólnie y, rzucone około pięć centymetrów. Także ładnie nam się wszystko zlicowało y, z listwami A P. Wydaje mi się, że naprawdę ładnie to wygląda. Tutaj tą ścianę podrzucaliśmy chyba z pięciu razy. Nie no, pięciu przesadziłem, ale dobre trzy razy. Tak samo, aby się ładnie zgrać, żeby nie robić żadnych gzymsów. Kuchnia. Tu mamy gniazdko, okno narożne. Wszędzie zastosowano te listwy. Tutaj najważniejsze było wyprowadzenie kąta. Także jest zrobione. Puszki były, tak jak mówiłem, ustawione przez elektryka, czyli tutaj inwestora. Niektóre się schowały, niektóre wystają tam do trzech milimetrów, tak. O, tutaj mamy taki przykład, że puszka ściana nie wystaje, ale to potem delikatnie przycierę z papierem na błysku. Tutaj w tym miejscu była rura kanalizacyjna, tak zwany pion. Musieliśmy, jak widać, sporo nadrzucić jakieś cztery centymetry tynku. Klatka schodowa. Hmm. O, tutaj taki typowy przykład, gdzie wystaje pół centymetra, ale wiadomo, nie z naszej winy. Rzucono jakieś cztery centymetry, była ściana rzucana na trzy razy. Niezbyt ładnie ona wyszła, ale z tego względu, że było grubo i bardzo szybko nam sechł tutaj max.
A tak właśnie wygląda salon z góry z antresolą. Czas poświęcony na te dwie, trzy ściany. W naszym przypadku to był yy, prawie dzień obstawiania tych narożników bez ściemy, ale były tutaj puszczone dodatkowo listwy yy, prowadzące, bo takie były. A nie, tu nie było ten listew prowadzących, robiłem to bez listew. Ale na następnej budowie, co teraz będę robił, też jest antresola. Myślałem, że już nie będzie, ale tam już musiałem zastosować, bo za dużo czasu schodzi. Czyli tak, ta ściana y, była praktycznie rzucana półtora dnia i podniuta, więc trzy i pół dnia, sto metrów. Dwa tygodnie, jak widać, tynki już się robią białe. Widać, gdzie są gniazdka. Tam są takie plamy na tym słupie. Teraz robiłem taką przecierkę, bo strzaskały, strzaskały, tak? Żelbet za szybko wyciągnął wodę z tego i powstał skurcz. Okno, jak widać, wszystkie czyste. Nic nie jest ubrudzone. I jeszcze mamy takie ciekawe pomieszczenie, gdzie inwestor zażyczył sobie, aby szczyty otynkować do samej góry. Tutaj ma być fajnie zrobione jakoś w zabudowie. Z tą ścianą nie było problemu, ale tutaj nie dałem rady się zmieścić. Musieliśmy ścianę rzucać następnego dnia, raczej górę, tak? Tutaj komin grubo było rzucone. Widać, są takie minimalne skurcze, ale tynk jest mocny. Grunt przyjdzie, farba, tym bardziej, że jeszcze i tak będzie gładzony. Tu mieliśmy kolejną rurę pionem. Są takie delikatne pęknięcia, Głuchy tynk, ale tu jest kurczę rura i tak się właśnie dzieje. Garderoba, tutaj te dwie ściany były pierwsze rzucane, już są fajnie białe. A tu i tak nic nie będzie widać. Więc yy, jeszcze taka sprawa. Elektrycy mówią, co zrobić, jak będzie puszka, bo nie wiedzą, yy, ile ma iść tynku, tak? No powiedzmy, to jest pięć, nie wiem, pięć milimetrów maksymalnie. Wykręcasz śrubki, dysk z papierem na szlifierce, na wiertarce i ładnie do zera. I potem wkręcasz śrubki, gniazdko ładnie pasuje, nie ma problemu. Jakby tylko takie problemy były, to, to by nie były problemy. Pozdrawiamy. Do następnego.